dwa i siedem. I masz, masz. I plusem naszego było, że ma taki dość duży ekran. I kurna wychodzi na to, że żaden y, takiego nie ma dużego.
Aparatu?
No, nie przekątna tego monitora. Tego, tego wyświetlacza.
No ale w aparacie, a w aparacie, no.
No. Czyli mam trzy i pół inczy, kurde, to dużo strasznie. dziewięć centymetrów.
A gdyby się taki sam znaleźli?
Pływamy, Oliwka, tak się odpychamy. Odpychamy się tak wodą. Rękami tak się odpychamy. Jakbyś pływała. No, musisz się uczyć. Tak, o, tak na boki.
Gdzie płyniesz?
Las.
Do lasu?
O, tak.
Coś ty.
Gdzie nie ma komarów, takiego lepszego.
Aha. Co, nie lubisz komarów?
Nie, bo nie, bo one gryzą mnie.
A dlaczego? Aha.
Mają takie trąbki i one, one lubią krew. Krew. One sobie o taką robią krew i piją.
Mhm.
A jak już wypiją całą, to mogłam już iść.
A wiesz co? A pszczółki lubisz?
A pszczółki tak, bo one nie gryzą.
Pszczółki nie gryzą?
Wujek pszczółki gryzą, to nie gryzą. Wujek
Co się stało?
pszczółki gryzą, to nie gryzą.
No nie, pszczółki, ale pszczółki trzeba uważać, bo czasem gryzą, wiesz, jak są złe pszczółki, to gryzą.
Kto gryzie, to one ugryzą, wiesz?
No wiem, urządzą.
Urząd to tak rządy, rząd.
A pajączki lubisz?
Mhm.
Tak?
Tak, one mają ząbki, czy nie mają?
Nie, nie gryzą pająki.
Um, one się bronią, jak, jak one są. One się bronią, jak się je łapie.
No ale nie gryzą, one tylko pajęczynkę robią na muchy.
No, miałem sobie lato zrobić, kurde.
Tylko jęciny. Co? I uciekają sobie.
Mm, a muchy lubisz?
A muchy?
Mhm.
Lubię. Ale klapko je tak klapam i one zdechnięte są, bo jak mnie czasem chcą, one są takie duże Mają takie duże wąsy, takie duże zęby. To wtedy on tak gryzą, wie?
Aha, ale muchy chyba nie gryzą.
Wtedy mnie boli. A co? Nie gryzą tak?
Bo nie mają takich zębów.
A będą mocno mnie ugryzł.
Aha, jak będą mieć, to ci ugryzą.
No tak.
Aha. Aha.
Jak będą złe, to mnie ugryzą. Będą mieć takie wielkie.
Mhm. Mhm. A jak się mówi cześć po angielsku, papa?
Cześć.
Po angielsku.
Pa, pa.
A po angielsku? Bye?
Bye. Chcę wychodzi, chcę wchodzi to się hello.
Tak.